Cześć, tu Michał ze Ski Fanatic. Z dzisiejszego nagrania dowiesz się, co to są wtryskowe buty wewnętrzne, kiedy warto je wykonać, zobaczysz proces ich wykonania, no i opowiem o wadach i zaletach takich kapci. To jest wtryskowy but wewnętrzny jeszcze przed dopasowaniem do nogi. Tutaj w okolicy kostek, pięty i Achillesa są dwie puste kieszenie, z tej strony i z tej strony. Oznacza to, że tutaj nie ma żadnego wypełnienia. Podczas dopasowywania butów mieszamy ze sobą dwie substancje, które pod wpływem reakcji chemicznej wtryskiwane są przez te dwie rurki do wnętrza botka. Podobnie dopasowujemy też język i w ten sposób tworzy się odlew kształtu stopy i skorupy, co zapewnia naprawdę świetną stabilizację i równomierne obejmowanie nogi. Kiedy warto wykonać sobie wtryskowe buty wewnętrzne? Po pierwsze, kiedy oczekujesz naprawdę rewelacyjnego trzymania nogi. Wielu narciarzy, szczególnie tych, którzy właśnie tego szukają, nie korzysta w ogóle z oryginalnych kapci, tylko od razu wykonują sobie wtryskowe buty wewnętrzne. Kolejny powód, kiedy masz stopy i łydki o tak małej objętości, że żaden but nie jest w stanie ustabilizować Twojej nogi. Wtedy warto rozważyć wykonanie właśnie wtryskowych butów wewnętrznych, bo wtryśnięta do środka substancja dokładnie wypełni puste przestrzenie pomiędzy Twoją stopą a skorupą. Wtryskowe buty wewnętrzne warto wykonać też wtedy, jeśli Twoje stopy lub piszczele mają mniej typowy kształt. Oryginalne kapcie w butach narciarskich produkowane są pod pewien standard. W tym przypadku mamy kapcie odlanego na miarę. Świetnie się to sprawdza narciarzom, którzy mają np. bóle piszczeli, podbicia lub problemy z innymi wystającymi punktami kostnymi. I ostatni punkt, o którym chcę wspomnieć, to sytuacja, gdy Twoje kapcie wymagają już wymiany na nowe. Jednym z pierwszych elementów, które się zużywają w butach narciarskich, jest właśnie but wewnętrzny. Więc jeśli Twoje kapcie się zniszczyły lub zużyły, a skorupy dalej są w dobrym stanie, może warto wykonać sobie właśnie takie kapcie robione na miarę. Ok, tyle opowiadania, teraz zobacz, jak wykonujemy taki proces.
But wewnętrzny mamy już gotowy i dopasowany. Z wierzchu dokładnie widać kontury kostek, pięty, skorupy. Widać nawet tak drobne elementy jak odciśnięte nity. Wewnątrz może nie zobaczysz tego tak dobrze, ale można wyczuć dokładnie właśnie kontur kostki, Achillesa, pięty, odciśniętą piszczel. Także jest to naprawdę dokładne odwzorowanie konturów stopy i skorupy, przez co stopa jest stabilnie, kapeć też stabilnie jest trzymany przez skorupę. Także jeśli szukasz tego typu dopasowania, zapraszamy do nas, można się umawiać na wykonanie takich wtrysków. Ok, jakie są więc zalety tego typu kapci? Po pierwsze, rewelacyjne dopasowanie do kształtu stóp i podudzi. Stopy są bardzo mocno obejmowane, ale też bardzo równomiernie.
Po drugie, świetne trzymanie nogi w bucie. Wszystkie puste przestrzenie pomiędzy Twoją stopą a skorupą są dokładnie wypełnione chemią. A jakie są wady? Chemia, którą wpuszczamy do środka buta wtryskowego, gorzej izoluje od zimna. Jednak w praktyce w tego typu butach wewnętrznych jest często cieplej niż na przykład w typowych butach wewnętrznych stosowanych w butach rejsowych. Dzieje się tak z dwóch powodów. Po pierwsze, ścianki w butach wtryskowych przeważnie są grubsze niż w tego typu kapciach, a po drugie, w butach wtryskowych nogi są dużo bardziej równomiernie obejmowane, co powoduje, że krew krąży lepiej i jest nam cieplej. Druga wada to, że wtryskowe buty wewnętrzne są trochę cięższe niż te powszechnie stosowane w butach narciarskich. Dlatego nie stosuje się ich na przykład w butach turowych, ale w przypadku zjazdowych nie ma to większego znaczenia. Jeśli zainteresował Cię ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał. To tyle na dzisiaj. Cześć!